To ile wy żeście na tym filmie zarobili?
Na razie, <laughs> na razie straciliśmy.
Na razie zero.
<laughs> Tak, na razie.
Na razie zainwestowali.
Ja mam nadzieję, że zarobek się zacznie od jutra. Znaczy, oczywiście to jest ważne, bo jestem tutaj inwestorem, natomiast też cieszę się, że mogę w takim projekcie uczestniczyć, że możemy tu dzisiaj być, że możesz z nami rozmawiać nie tylko na tematy, nie wiem, Ligi Mistrzów, li, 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 Ligi Mistrzów, ale to też jest gdzieś no, kolejna płaszczyzna, w której się gdzieś znajdujemy razem wspólnie, bo zawsze jesteśmy razem.
Sportu i waszej podróży w nieznane. Czyli będzie kolejny, tak, film?
Nie mogę zdradzać tutaj teraz szczegółów. Najpierw przeżyjmy to, co będzie za chwilkę, no a później zobaczymy, co dalej.
Ja myślę, że to też tak jakby zdefiniuje, czy idziemy dalej tą drogą, czy warto, czy to się zwraca. E, tutaj jest o tyle ym, fajnie, że nawet hipotetycznie, gdyby powiedzmy nie okazało się to sukcesem finansowym, czego nie bierzemy pod uwagę, e, to też jest ta satysfakcja, że jest to wartość taka informacyjna, że edukujemy ludzi, że taki problem jest, więc e, chociażby z tego tytułu tutaj będzie satysfakcja.
Ja zdecydowanie <laughs> wybieram tą, <laughs> tą finansową satysfakcję, ale, ale też fakt, że właśnie, że jest takie przesłanie, miał też ogromne znaczenie.
<laughs> Nie no, najlepiej dwie pieczenie, tak, na, na to liczymy.
To wszystko, o czym mówiliśmy, obsada aktorska, muzyka, młody reżyser, który debiutuje, utalentowany, to też jest takie fajne, świe...
Kato- on jest z Katowic.
Z Katowic, tak, da, Damian, Damian Matiasik, takie fajne, świeże spojrzenie na kino. No i to my oglądamy dużo filmów i, i, i naprawdę nam się to spodobało, dlatego też podjęliśmy taką decyzję.